IroJ Gra. W Horizon Zero Dawn witajcie i tak jak mówiłem, nagrywam sobie tutaj e, odcinek zaraz po poprzednim. Muszę... Kurzysz ty!
Ale rozwałka.
Muszę kurde pewnie pozbierać tutaj co nieco. Tu biegnie. Ja jakoś mam wykorzystać... Aha. Jego przeciwko... Mam go wykorzystać przeciwko jego samym. Ciekawe jak. Brak mi żadnej w ogóle jakiejkolwiek osłony. No i właśnie, jakiejkolwiek broni. No.
Muszę zejść mu z drogi.
Fuck.
Uwaga, szarżuję.
Nawet nie mam czym atakować. O.
Ten słup jest słabszy. Jeszcze jedno uderzenie, a puści.
Eee, i o to chodzi. Muszę zrobić tak, żeby w te słupy walił. Dobra.
Muszę jakoś zwabić Behemota do tych słupów.
Fuck. No dawaj.
Ale rozwałka.
I szarża.
Spadła.
Czyli co, będę miał swój ekwipunek chyba teraz, tak? A, jeszcze jedną. Aha. I co, i Behemoth załatwiony nawet, tak? Czy nie?
Hej! Zgadnij, kto odzyskał broń! Teraz jesteś tylko dużym, durnym celem. No chodź!
Te elementy po bokach głowy.
Możesz ty. Fuck! No i co mi to dało? Kurde. No i co?
Hej! Zgadnij, kto odzyskał broń!
Czekajcie. O, ekwipunek. Ja tu mam jeszcze jeden pomysł. Która to jest ta broń? A nie, myślałem, że ogniste mogę. Najwyraźniej nie, ale dobra, sobie zabiorę. Spróbuję z tym.
Teraz jesteś tylko dużym, durnym celem! No chodź! Te elementy po bokach głowy muszą mieć coś wspólnego z jego atakami podnoszącymi.
Czemu nie chcą się zniszczyć te elementy?
Na brzuchu. Chyba jest ważny.
O, ale dostał ładnie. Nie. Ja tu kurde załatwię.
Może w tych wrakach znajdę coś użytecznego.
No i kurde. Przylepnę. Leżysz? Padł. Kurde. No i coś nie wyszło go mu zabicie.
Cisza!
No i loj. U.
Cienie! Zabić ją!
No to już będzie gorzej. Tutaj ewidentnie muszę ich zamrozić.
Zabić ją!
Dlaczego sam tutaj nie przyjdziesz, tchórzu?
Powinienem dać... A? U. A tu co? O! O, towarzystwo chyba jakieś przyleciało.
Silence?
Zna go? Niszczyciele.
Zdrajca!
No, tego się nie spodziewałem. Szczerze myślałem, że będę z nimi walczył. Z tymi skaziciel... Skaziciela... Jak to skaziciele chyba, nie?
A więc jesteś.
Skazicielcami.
Naprawdę. Ryzykowałeś.
Oczywiście, że tak. Gdybyś zginęła, Święta Góra Nora nie ujawniłaby swoich tajemnic.
Szkoda, że straciłeś czas. Hilis zniszczył mój fokus. A z nim rejestr alfa.
Skądże znowu? Gdy monitorowałem twojego fokusa, na bieżąco kopiowałem każdy plik. Zainstalowanie danych w nowym fokusie było dziecinnie proste. Najlepszego, Izaaku. Tata bardzo kocha swojego synka.
Hmm.
Robisz wszystko, żeby nie dało się ciebie lubić, Sylens. Ale potrzebuję tego.
Zobaczysz, gdzie się urodziłaś. Może się czegoś dowiesz.
Tak. Poznam maszynę, która sprowadziła mnie na świat. Jak to ująłeś?
To ja znikam.
Czekaj.
Tak?
W jaki sposób ustaliłeś moją pozycję, skoro nie mam fokusa?
Serio, Aloy. Nie trzeba geniusza, żeby się domyślić, że Hilis wrzuci cię do pierścienia słońca.
Mhm.
Zajeździłem dwa bieguny, aby dotrzeć tutaj na czas. Więc ruszaj już.
Od kiedy umiesz radzić sobie z maszynami?
Odkąd odkryłaś, jak to się robi? Oczywiście musiałem zniszczyć skaziciela, aby zdobyć potrzebne części. Ale to ty pokazałaś mi, jak tego dokonać. To kolejna korzyść ze śledzenia twoich poczynań przez Fokusa.
Hmm.
Prawdę mówiąc, same podstawy tej techniki nie różnią się zbytnio od szamańskich rytuałów Banuk. Choć oczywiście są dużo lepsze.
Świetnie. W takim razie, proszę bardzo.
<laughs>
Hilis rozpoznał cię w kręgu słońca. Wcześniej mówiłeś, że pomogłeś zaćmieniu. Nie, że znałeś człowieka, który zabił mo... który prawie mnie zabił.
No to już wiesz. Jest poważnym zagrożeniem. Zróbmy więc co się da, aby on i Hades nie zwyciężyli.
Jasne. Pójdę już. Jakby tego było mało, Hilis rozkazał oddziałowi zaćmienia zaatakować świętą ziemię Nora. Plemię jest już osłabione. Nie mają żadnych szans. Musisz iść ze mną.
Nie zgadzam się. Muszę poczynić swoje przygotowania.
Co za...
Czemu w ogóle cię pytam? I tak nie odpowiesz.
Skontaktuję się z tobą we właściwym czasie. Odezwę się później.
No skubany, no.
Przy okazji, jeśli planujesz wrócić na terytorium Kardżacienia, przyniosłem ci stosowne przebranie.
Myślisz o wszystkim, co nie?
Ktoś musi. Aloy, gdy poszukiwałaś rejestru Alfa w bunkrze Nowego Świtu, byłem zbyt okrutny. Dla twojego dobra mam nadzieję, że ktoś czeka na ciebie pod tą górą. Nie coś, ale ktoś.
Hmm. No i pojechał. Okej, trzeba by się trochę wzmocnić, myślę. A. No dobra, czyli będzie trzeba się udać do, do Nora. Czemu nie mogę zrobić szybkiej podróży? Muszę zejść? Czy, czy jak? Serio? Nie, nie mogę ten? Tylko muszę biec? What the hell? Dziwnie, trochę. Święta Góra Plemienia Nora kryje sekret twoich narodzin. No nie wiem, to... Fuh. Trochę dziwne. Dobra, a tutaj mogę, a czemu teraz tutaj nie mogę? To nie, szybka podróż do tego miejsca jest niedozwolona. A tu? A, dobra, chyba wiem czemu. Bo zostali zaatakowani, przez to nie mogę się przenieść. Użyć tej szybkiej podróży właśnie. No, to by miało sens. A, się długo czytuje.
Ten zapach. Płonące drzewa.
Wow!
Obręcz. Wieża strażniczy w ogniu.
I teraz kurde jeszcze ten mój rybaczek mnie atakuje. Kuźwa, skąd ta wredna czujka się tu wzięła? No już ty mendo, no. Im przepadnij. O, fuck. Goddammit. Takiego powitania się nie spodziewałem. No żeż ty. No co za cholerstwo. Dobra, padł.
Tutaj bronili. Zrobili wszystko, żeby chronić obręcz. Ale bramy nie wytrzymały. To jest przyszłość Hadesa. Metal i popiół.
Goddammit, no nie będzie chyba za ciekawe, jak tu będzie coraz więcej ach, takich maszyn. Chodź. Czekajcie, ja bym sobie ekwipował coś konkretnego. To nie jest głupie. Nie, dobra, chyba na razie tak zostawię. O kurde. Dammit. Shit, no to już będzie trudno, coś czuję. Nic nie widzę.
No właśnie, może go skażę. Zresztą za, na nim tu za dużo...
Wojska matki zrównana z ziemią.
Ożeż ty! Chyba wolę uciec przed nimi, bo to nie ma sensu. Żeby ich tutaj wszystkich pozabijać, to dopiero bym musiała się namęczyć. Daj mi spokój! No.
Szukają mnie.
Trochę jest tych maszyn faktycznie.
Nie jesteśmy sami.
Ale ze wszystkimi nie będę walczył. Mam nadzieję, że w miarę im jakoś ucieknę.
Ta poszła tam.
Dobra, trochę roślinek leczących. Się przyda na pewno.
Kolejna bitwa, kolejna porażka. Zaćmienie się przedarło.
Fuck. Najgorsze, że ja tu będę musiał chyba z nimi faktycznie walczyć. Ja sobie może zrobię to. Dobra, i tyle było z elementu zaskoczenia. Dobra, przebiegnę po prostu między nimi. Get it. Fuck! Uciekaj, Aloy.
Brzmi jak odgłosy walki. Tam. Brzmi jak gromoszczek.
Serio?
Skażony gromoszczek? No dajcie spokój.
Goddammit, ale mi tu.
Kurde no. Fuck. Gromoszczyn przecież, że jak on będzie, będę z nim walczył, to masakra będzie.
Więcej zaćmienia. No i masz skażony gromoszczyn. Ocaleni musieli ukryć się we wnętrzu góry.
Ja pier...
Jeśli tunel się zawali, będą w pułapce.
Ja pierdziu.
A ja nigdy nie dotrę do włazu.
Wojownicy, do Aloy, już, szybko!
Za Aloy!
Za boginię!
No dobra, chociaż będę miał pomoc.
Varel i Sona wciąż żyją.
Fuck. Tutaj nawet nie wiem, czy kurde. A, fajnie. No to tyle było mojego Ach, zaangażowania. Kurde. Idź. No, fajnie. No nie będzie za łatwe. A, goddammit. A, nie będzie za łatwe. Nie wiem, czy wziąć na skażenie, czy na jakie obrażenia. Fuck, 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 fuck!
Powalić tego demona!
Ja cię. Jak mam, kurde.
Wracaj do skażonej ziemi, demon!
Jak ty mnie tu, kurna?
Rozwalić to!
Najlepiej chyba walić w, w tego jego działko.
Zniszczyć to!
Goddammit. Nic nie widzę. Ja pierdziu. Ja się tu wpakowałem.
Niech bogini zapamięta!
No i tyle było. Goddammit. Ścierstwo, no.
Tu widzę tą broń, trzeba by ją tutaj...
Żegnamy wszelkie zepsucie!
No, no to kurde.
Niszczyć to!
No dalej, skacz, kuźwa, bo już... Żeby tymi kurde dyskami tu nie strzelał.
Powalić tego demona!
Niech bogini zapamięta! Wracaj do skażonej ziemi, demonie!
Już się skończyła amunicja?
Dobra. Eee... Kurde, nie zapisały się zmiany. Dobra, kurde, no ciężko jest, bardzo ciężko. Było z, z poręcznością. Kurde, nie wiem, jak mam gnojca ubić. Ciężko jest. Bożeż ty.
Niszczyć to!
Tam, wdrapała się tam, na górę!
Noż ty!
Rozwalić to!
No ucieknij, kurde, co tu jest za gówno. Ale ładnie dostał łepek. Załatwiony? Załatwiony.
Skończcie z nimi!
Ja cię.
Otoczyć!
Co byś ty chciał?
Myszek umiał go trafić. Psia krew. Jeszcze ktoś mnie tu atakuje? Skąd się tu wziąłeś? Dobra, idziemy do tamtych, kurde.
Aloy się udało! My tylko pomagaliśmy.
Myślałem, że zginiemy.
No, kurde, ja już nie wiem, z pięć razy, albo o, pięć razy, chyba sześćset razy podchodziłem do tego. Za Chiny, kurde, cio, co chwilę mnie coś trafiło skądś i mnie ubił. Tym bardziej nie mam nic do leczenia. Dobra.
Aloy, twoje czyny są jak ze starych opowieści. Kolejny metalowy diabeł uderzający ze wzgórz. Gdybyś nie powróciła, plemię byłoby zgubione. Ty ocaliłaś plemię. To nie udało się żadnemu wojownikowi ani przywódcy.
Dobrze, że nic ci nie jest, Var. Bo nic ci nie jest.
<laughs>
Od czasu próby tyle śmierci. Czy zabijanie ustanie?
Na razie. Ale to dopiero jedna bitwa. Będzie więcej.
U.
Rozumiem. Jednak o ile będziesz walczyć u naszego boku, myślę, że damy radę.
Ile osób przeżyło atak?
Prawie wszystkie matrony i wiele rodzin dzięki Wszechmatce. Ale wojowie tylko garstka. Większość ranna. Nigdy wcześniej wróg nie uderzył naszego ludu w samo serce. Nawet Kardża i ich krwawe łowy nigdy nie przebiły się do obręczy.
Może i weszli na nasze ziemię, ale już ich nie opuścili. Zadbaliśmy o to. Opowiedz mi o ataku. Co się stało?
Uderzyli od wschodu. Nasi wartownicy zobaczyli zabójców. Mówili, że pomiędzy nimi były oszalałe maszyny, uśmiercacze i skaziciele. Walczyliśmy. Zasypaliśmy ich gradem strzał. Część padła, ale szły nowe. Wreszcie wycofaliśmy się za bramę obręczy, aby dać im odpór. Ale wciąż nadchodziły. Ci, którzy przeżyli, schronili się w górze.
A więc ocaleli ukryli się wewnątrz góry? Przecież tylko matronom wolno tam przebywać.
To Tirsa złamała tabu. Rozkazała wszystkim schronić się w górze. Lansra sprzeciwiała się, ale nikt jej nie słyszał wśród tej całej wrzawy.
No i dobrze.
Tirsa uratowała wiele osób. Nieźle. Zdrowy chłopski rozum nie zawsze jest chłopski.
Mhm.
Jesteś poważnie ranny?
Sińce bledną. Kości się zrastają.
Daruj sobie te przyśpiewki, Varl. Jesteś ranny?
Trochę boli, ale nic mnie nie powstrzyma.
Muszę iść do wnętrza góry.
Matrony chętnie cię zobaczą.
Na pewno, ale nie idę tam dla nich.
Więc po co?
Zobaczysz.
Dobra, myślę, że chyba sobie tutaj zakończymy. Ja sobie chyba tutaj pozbieram to nieco. Ech, ale sam nie jestem pewien, czy to się dobrze skończy. Tu jeszcze mogę sobie pozbierać co nieco. Dobra, tak więc... E... Kurde, bo na pewno będę miał pocięty ten odcinek. Żeby za długi nie wyszedł. Ech. Zobaczę sobie tutaj jeszcze umiejętności, co tutaj mam. Trochę jeszcze mi brakuje. Mm, tak więc... E... Dobra, sobie tu zakończę. E, jednak zakończę, bo to kurczę, nie wiem, podejrzewam, że się dosyć mocno przeciągnie. Tak więc wielkie dzięki za oglądanie. Na razie. Hej!